Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam, porada 210. Jak robić sortowanie za pomocą przycisków opcji? Dzisiaj tu mam dwa takie kółeczka, to są właśnie przyciski opcji i jak sobie pomiędzy nimi przełączam, to jest sortowanie albo po kolumnie sprzedaży, albo po kolumnie daty od największej wartości, czyli od najnowszej daty albo od największej wartości sprzedaży. Jak uzyskać taki efekt? Przede wszystkim te dane tu są zaczytywane z innego arkusza, więc potrzebujemy w innym arkuszu mieć nasze oryginalne dane i jak mi pan Robert podpowiada, będzie tutaj dużo obliczeń. Ale pierwszym elementem, który musimy zrobić, to do naszej tabeli, gdzie chcemy wprowadzić ten efekt, potrzebujemy z karty dewelopera wstawić nasze przyciski. Zaznaczamy tak, poszerzamy sobie obszar, gdzie on będzie przycisk. I tutaj standardowo jest tekst, który nam jest w ogóle niepotrzebny. Dopasowujemy sobie jeszcze troszeczkę rozmiar naszego przycisku, troszeczkę poszerzę wysokość wiersza. Wstawię go mniej więcej na środku. Ctrl C, Ctrl V skopiuję, żeby mieć duplikat. I teraz jest istotne, żeby te przyciski były połączone z jakąś komórką. Więc klikamy sobie na jeden wybrany prawym przyciskiem myszy, wybieramy opcję Formatuj Format i tu możemy wybrać łącze do komórki. Tu mamy jeszcze wartość, czy przycisk jest zaznaczony, czy nie zaznaczony. I łącze do komórki dla naszej wygody chcemy mieć na innym arkuszu, na arkuszu dane. Tu jest takie specjalne pole przygotowane, że w tym polu chcę mieć wartość i klikam sobie OK. I teraz jest zaznaczony pierwszy przycisk. Jak sobie przejdę na arkusz obok, widzę tu jedynkę. Jeśli zmienię sobie zaznaczenie na drugi przycisk, to teraz ta wartość zmieniła się na dwójkę. Tak właśnie działają przyciski opcji. Co na tej podstawie chcę zrobić? Tak dużo wyliczeń. W pierwszej kolejności chcę wyciągnąć tą kolumnę, po której będziemy sortować. Czyli jeśli była to wartość 1, to ma być kolumna daty. Jeśli była to wartość 2, to ma być kolumna sprzedaży. Więc potrzebuję jeszcze takiej pomagajki. To mi po prostu ułatwi sprawę. Zrobię sobie po prostu prosty Test funkcją jeżeli, że jeśli ta wartość to się równa 1, to wtedy ma zwrócić wartość 1, jeśli nie, to wartość 4, czyli to jest numer kolumny danych, którą chcę wyciągnąć. Prosto, tak? Data to jedynka, pierwsza kolumna, sprzedaż to czwórka, czwarta kolumna. Zatwierdzam sobie i mam tu teraz tak, że wyciągam czwartą kolumnę. I do tego się właśnie nada świetnie funkcja indeks, w której zaznaczamy cały zakres tabeli, Ctrl Shift w bok, Ctrl Shift w dół, blokujemy sobie bezwzględnie F4 i następny argument to numer wiersza. Najczęściej po prostu robimy to za pomocą funkcji ile wierszy i to może być na przykład od komórki G3 do komórki G3, ale pierwszą komórkę G3 zakresu blokujemy, żeby ten zakres powiększał się, jak będziemy kopiować w dół, tym samym powiększała się wartość wierszy w zakresie, czyli tu będziemy uzyskać tak odpowiednio 1, 2, 3, 4 i tak dalej, czyli poszczególne numery wierszy. I numer kolumny to sobie właśnie tutaj specjalnie dla ułatwienia obliczyłem. Klikamy F4, żeby zablokować bezwzględnie, bo ta wartość ma się nie ruszyć. Zatwierdzamy, Ctrl Enter, kopiujemy sobie w dół i mamy tutaj wartość. Jak sobie przeskoczymy, zamienimy na chwilę na datę, to widać, że mamy liczby, które korespondują dla wartości dat. Jeśli chcielibyśmy, żeby wyświetlało się jako daty, to musielibyśmy zmienić formatowanie, ale to ma mały sens ze względu na to, że tu wartości liczbowe by się wyświetlały jako daty, więc też byłoby brzydko. Do ostatecznych obliczeń nie ma to dla nas znaczenia, więc przechodzimy dalej w obliczeniach. Chcemy, żeby nasze wartości na pewno były unikalne. Jeśli chodzi o sprzedaż, prawdopodobnie one wszystkie są, ale jeśli chodzi o datę, to widać, że tu wartości się powtarzają. I dla naszych późniejszych obliczeń to będzie spory problem, żeby konkretne wartości, konkretne pozycje wyciągnąć, więc możemy sobie zrobić bardzo prostą rzecz. Do tej wartości dodajemy sobie bardzo małą wartość, która będzie zależna od wierszy. Czyli znowu zrobimy sobie ile wierszy I blokujemy standardowo pierwszy element, a drugi będzie rósł i musimy go podzielić przez sporą liczbę, żeby nie wpłynęło to na nasze obliczenie. Tak, zatwierdzamy sobie i kopiujemy w dół. Tu na razie nie widać, że są to unikalne wartości, ale wystarczy sobie zwiększyć liczbę miejsc po przecinku bardzo, a tu się pojawiła końcówka. Dobrze, mi tu akurat tyle miejsc po przecinku niepotrzebne, bo tu zaraz przy sortowaniu zobaczymy, co będziemy robić. W zależności od tego, jak chcemy sortować, czy od wartości największej, czy od wartości najmniejszej, wybieramy funkcję albo MAX.K, albo MIN.K. Chcemy od wartości największej, czyli funkcja MAX.K. Wyciągamy wartość z tej tablicy unikalnych, zaznaczamy sobie cały zakres i znowu K wiersz, czyli jeszcze raz funkcja ile wierszy, tu od samej góry. Pamiętamy, żeby zablokować pierwszy element, zakończyć nawiasy, zatwierdzamy sobie Ctrl Enter i kopiujemy w dół. I tu właśnie widać, jak ładnie wyciąga to, że te wartości są unikalne. Tu jest ta końcówka w zależności od tego, który to był wiersz. Czyli tu pierwsza maksymalna wartość była w 19 wierszu. To mogę po tej końcówce zobaczyć. I teraz potrzebuję właśnie to sprawdzić, która ta wartość jest w którym wierszu. I żeby to zrobić, mogę się posłużyć funkcją podaj pozycję. Czyli to jest szukana wartość i przeszukiwana tablica to jest kolumna unikalnych. Tak, to ważne jest kolumna unikalnych, ta zmodyfikowana o tą końcóweczkę i tryb porównania oczywiście musi być dopasowanie dokładne, żeby znalazł nam tą dokładnie liczbę. I tak widać 19, dokładnie taka jak tu jest końcówka, taka jest wyciągana liczba porządkowa. I teraz co nam zostało? Wyciągnąć dane. Czyli robimy funkcję indeks, odnosimy się do tablicy, Ctrl Shift strzałka w bok, w dół, blokujemy bezwzględnie F4, numer wiersza to mamy tutaj już obliczony, tak żebyśmy nie musieli sobie całej funkcji wstawiać, żebyśmy też po prostu przy obliczeniach widzieli, który to jest wiersz. I potrzebujemy sobie zablokować na kolumnach, bo będziemy kopiować i w dół, i w bok i nie chcemy, żeby się przesuwały wartości w bok, tak? Czyli żeby cały czas odwoływać się do kolumny J. I numer kolumny możemy to sobie zrobić za pomocą funkcji liczba kolumn. I podobnie sobie będziemy robić zakres, jak w przypadku ilości wierszy, tylko ten zakres będzie się rozszerzał w bok, czyli będzie się zwiększać liczba kolumn, a tym samym będzie odpowiednio pierwszy, drugi A tym samym będzie odpowiednio pierwsza kolumna, druga kolumna, trzecia kolumna, czwarta kolumna. Zatwierdzamy sobie wynik, kopiujemy sobie w bok i klikamy dwa razy, żeby skopiować w dół. Tu data jest w postaci liczby. Jak chcesz, możesz to sobie zamienić, ale nie potrzeba, bo to chodzi o to, żeby tu dla użytkownika końcowego było pokazane wartość, więc tu potrzebujemy napisać sobie funkcję indeks, która będzie wyciągała informacje z tej tu naszej tablicy, czyli znowu sobie ją blokujemy bezwzględnie F4. Następnie sobie tu przechodzimy do tego, żeby obliczyć te wartości, czyli numer wiersza, czyli już wiele razy dzisiaj stosowana funkcja ile wierszy. Tak, ja tutaj najwygodniej lubię się posługiwać po nagłówkach. No, nie chcę mieć aż tyle odwołań do arkusza, czyli sobie po prostu napiszę B3, B3, zamknę nawiasy. Musi być tutaj zablokowane bezwzględnie i jeszcze teraz numer kolumny, to była liczba kolumn, znowu może być od B3 do B3. Zamykamy sobie nawiasy, tu też musimy zablokować bezwzględnie początek, zatwierdzamy sobie wynik, kopiujemy sobie w bok i kopiujemy sobie w dół. Tu mi się skopiowało formatowanie daty, więc muszę sobie zaznaczyć Ctrl Shift strzałka w dół, Ctrl Shift 4, żeby zostało formatowanie walutowe. Widać, zaznaczona jest ta kropeczka i sortują się od największej liczby. Teraz zaznaczymy sobie kropeczkę przy dacie i widać, posortowało się od najmłodszej daty, tej najbardziej w przyszłości, od największej daty jako wartości liczbowej. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.